Powiem wam, że stoję sobie tak tutaj w tej grze, w tym moim statku. Jest noc obecnie i tak troszkę niepokoi mnie to, w sensie to jest takie, mm, siedzę tutaj tak jak na szpilkach, kurde felek, taka, no, tu jest cisza, y, nic się nie dzieje, palą się te światła, które nie wyglądają zbyt przyjaźnie, tu jest ciemno, tu nie wiadomo, czy mi zaraz nie wejdzie jakieś gówno, no <laughs> siedzę tak, kurde, wiecie, no niezbyt, niezbyt jest tutaj ciekawe, tak, ta gra, kurde, powiem wam, klimacik jest taki, no kurde, nie powiem, nie powiem, postarali się. Ale no mówię wam, siedzę sobie tak po cichu. A w ogóle to witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Scrap Mechanic, w drugim już odcinku z tej serii. Zapomniałem się przywitać, tak się zacząłem już gadać w tych pierdałach. Zacząłem gadać o tym, że tu jest tak straszliwie i, i zapomniałem w ogóle się przywitać. To witam was jeszcze raz. I tak, ym, chwilę sobie po odcinku tutaj zebrałem rzeczy z tej półeczki. Ym, tak pozbierałem różne pierdółki, tutaj sobie zebrałem stąd. Yy, tu sobie te rzeczy postawiłem, yy, tu w skrzynce nie ma nic. Yy, tu sobie zrobiłem jeszcze troszeczkę porządek w ekwipunku. Taki mam yy, porządek, to jest nasz cały dobytek. Yy, co tu jeszcze jest? Jakaś mikrofalóweczka, yy, kubeczek i tutaj jest jeszcze kaktusik. No i to, to chyba tyle. Yy, my sobie poczekamy, aż się zrobi noc. Yy, noc. Nie, my nocy nie chcemy, my chcemy dzień, jest pierwsza w nocy, tutaj widzicie. Yy, czyli jednak nie ma zegarka. Zegarek był kiedyś, teraz jest książka. I musimy to tutaj właśnie yy, w tej książce się nią posługiwać. To widzę, że leci chyba sekunda, czyli jedna minuta to jest godzina, czyli doba trwa dwadzieścia cztery minuty. Ok, czyli za pięć około minut powinno się zacząć robić jasno. Co my sobie zrobimy w tym czasie? No, nie wiem, kurde mol, bo ciemno jest. Wiem, skraftujmy sobie coś tutaj, na przykład connection toola. Zróbmy sobie to, craft. I zobaczcie, to nam się robi pół minuty, to jest nam niepotrzebne, to jest nam niepotrzebne. O matko, jak się przestraszyłem. Kurde, już mi serce do gardła podskoczyło, przysięgam, a to on zaczął gadać. Jeju. Straszne. Kurde, niby taka głupia gra, kurde, powiem wam, że można się zlęknąć. No nic, zobaczymy, co nas czeka później. Na pewno nie będzie już tak y, przyjemnie i sympatycznie, jak jest tutaj. Co to jest? Y, siodełko, siodełko, drewno. O, może jakieś drewno by się przydało porąbać, co? Tu jest silniczek. Dobra, to sobie spokojnie, sobie tym się zajmiemy. A o, zrobiło się, super. Kolekt. I teraz patrzcie, co mogę zrobić. Patrz ta to. Pyk. To. Z tym. I mam lampkę na przycisk. Patrz ta to. To jest poziom zaawansowania level master. Położyć się mogę, super temat. Kwiatuszek. O, postawmy sobie kaktusa tam. Tu. Nie da się. Ale tu się da.
Pyk. Dobra, cały czas tutaj hałasują te prundy. Szkoda, że tego statku się nie da naprawić. Tylko trzeba go opuścić i iść w świat. No szkoda. Teraz tak, wyjdźmy na dwór. Jezu, jak jest ciemno. Nie ma żadnej latarki? Albo nie, jeszcze zróbmy ten. Najedzmy się, zobaczcie. Ym, napijmy się tego. Ile nam to doda? O, zobaczcie, zróbmy to jeszcze raz. No i pięknie, mamy wszystko na full. Odłóżmy... Ej, co to? A, e, włącz pan to. Odłóżmy sobie to, co tutaj z powrotem. Ziemi mamy cztery, ziemniaczki mamy. Yy, dobra. Pójdźmy sobie, która jest godzina? Trzecia. No dobra, idziemy, kurde, mo, najwyżej będziemy walczyć. Jezu, jak jest ciemno. Zaraz mnie ktoś zajdzie z boku. O, tu się świeci lampka. Ej, serio jest ciemno. Wy cokolwiek widzicie? Ja, ja nic nie widzę. Ale tu będzie zaraz, kurde. Na bank mnie tutaj jakiś głąb zaraz przyjdzie i mnie będzie chciał wyprowadzić. Jezu, jak to jest... Kurde, no, no nie jest ta gra taka... No, a ja, dobra, narzekam, gadam pierdoły. Fajnie jest. Tylko kurde, ta gra jest taka, wiecie. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Co prawda już się robi jasno, więc to mi się bardzo podoba. Jestem z tego zadowolony. Yy, I teraz tak, tu mamy, zobaczcie. Ej, tu mamy fajnie. Zbierzmy to. Zobacz. O! Kurde, mam wrażenie, że ktoś tu chodzi. No ale to jest tylko wrażenie. Zbierzmy tę ziemię. Bo ona jest taka rozesrana. Pyk, tu niby rośnie jakaś kapucha, a nie mogę jej ruszyć. Dobra, na początku sobie posadźmy poniżej dziesięciu, tak jak jest y, zalecane. To. A zobaczymy potem, jak to będzie wyglądało. Jak sobie zbudujemy większą farmę, wiadomo, że przydałoby się więcej tego mieć. dziewięć to jest mało. Nawet nie dyskutujmy o tym, że to jest duża ilość. Yy, odłóżmy sobie tę ziemię. Aha, to, to już jest tyle tego. Mamy jeszcze siedem. Okej, dobra, spokojnie, spokojnie, tą ziemię, spokojnie. Weźmy sobie to, i to, i to, i to też sobie weźmy. Tu w ogóle można to rozebrać. Też sobie weźmy i to też. Tą taczuszkę na razie sobie zostawmy. Tu mamy kółko i łożysko, z których już będziemy mogli zrobić pierwszy pojazd, ale to nie w tym odcinku. Teraz tak. Mm. Zasiejmy coś może. Pomidorki. A może będziemy sieć pomidorki. A co tu rośnie? Nie wiem nawet, co to rośnie. To weźmy sobie pomidorki. Pyk, pyk, pyk. Pomidorki, pyk. Wszędzie są pomidorki. Odłóżmy sobie to i weźmy sobie nawóz, tak? Dobrze robię? Kolej... Nie, trzeba teraz tak. Trzeba nawodnić, nawozić i czekać. Ok, czyli bierzemy pyk. Panie.
Będziemy zbierać... Yy, o, już się dzień zrobił. Gadam, gadam i nie zwróciłem na to uwagi. Piąta rano i już się robi jasno, czyli to dobrze dla nas znaczy, że szybko się będzie robić jasno. Ym, pyk, pyk, pyk. Szkoda, że się nie podrywa więcej niż jedno. Da się więcej? Da się, pa. Kurde, jeszcze jednak, jeden, jeszcze jeden kurs mnie czeka. I pyk. I teraz możemy to pyk, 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 pyk. Wszystko, co kurde, cały nawóz mi zszedł. Dobra, postawmy sobie go tu. I teraz tak, odłóżmy te wiaderka. Chociaż one mogły być napełnione z wodą, mógłbym chodzić z napełnionymi. Może zróbmy sobie to tutaj. O, tak sobie zróbmy. Mm, y, red beet seed. Czyli musimy... Mamy jedno, szkoda. Czyli musimy to... Teraz posadzić musimy to, żeby tego było więcej, no bo jedno to za mało. Mm, coś jeszcze chciałem się czymś zająć i zapomniałem. Nie no, teraz musimy czekać, tak? Tak, czyli teraz czekamy sobie. Podobno roboty nie przyjdą, bo... Mm, no bo jest dziewięć. A jak będzie więcej niż dziesięć, to wiem, że mógłbym jeszcze jedną dostawić, ale... Już nieważne. Dobra, więc może pójdźmy sobie zebrać drewno. Jakieś, skądś, coś tutaj wy-, wytnijmy. Już przygotujmy się do tego, żeby sobie samochodzik zrobić. O, o a, okej, rozumiem. To może... To jest za ładne. To też jest ładne. Kurde mol. Tu wytnijmy coś stąd, o, patrzcie. O matko, ile będziemy to skrobać. Będziemy tu stać z pięć minut, zobaczcie, patrzcie to. Przecież każde to drewienko trzeba opierdzielić. Jeszcze jedno. Dobra, niech wam będzie. Tam mam... Przy okazji mi farma może urośnie, ale patrzcie, ile będziemy mieli tego drewna. Panie! Kurde, pan. Skrop pan to, bo to trochę potrwa. Dobra, w tym czasie jak my to będziemy sobie skrobać, to tam nam urośnie farma i będziemy mieli dwie pieczenie na jednym ogniu. A w kolejnym o-, oj, kurde! A w kolejnym odcinku myślę, że zajmiemy się już eksploracją. Pójdziemy sobie gdzieś dalej, tam może do tej, tego budynku, tego, co był koło tej wieży, tam z góry go widzieliśmy. Nie ten z kluczykiem, bo tam się będziemy udawać na stałe, tylko ten taki tutaj obok był. Tam może spotkamy te roboty z widłami, już te bardziej takie yy, skillowe w walce, trzeba troszeczkę więcej umiejętności, yy, bo no mogą nas sklepać. Nie wspominam o tych takich czerwonych, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, tych farmbotach, bo one to jak przysunam, to, no, to niewiele z nas zostanie. Więc trochę szkoda by było tak zginąć. osiemdziesiąt drewienka. Panie! To to mało będzie tego drewienka. Ile to będzie? sto? Tego będzie trzeba zdecydowanie więcej. Patrząc, ile tam trzeba było na craftingi, plus jeszcze trzeba będzie coś z tego yy, drewna zbudować. No to, to, to nie są takie małe rzeczy. Jeszcze to wytnijmy.
Okej, zobaczcie. Tu jest kamor. Niestety kamora nie mogę, bo do kamora potrzeba nam wiertło. Widzisz? Widzisz, <laughs> widzisz, widzicie. Co tu jest? Jakaś opuszczona ruina. Odłóżmy sobie to drewienko tu. Tamto nam na pewno jeszcze nie urosło, bo to... Ja wiem, że to było mm, opryskane tym, ale to nie ma takiego tempa na bank. Sprawdźmy sobie i pójdźmy sobie do tamtego miejsca. Może tam jest cokolwiek, co nas zainteresuje. Nie, tutaj sobie to rośnie bardzo ładnie. Mm, roboty się tym nie interesują, więc my się przejdźmy tam. Przed chwilą tam widzieliśmy jakieś dziadostwo. A to mogę? Nie mogę. Czyli to trzeba mieć yy, no, tą maszynkę taką jakąś. Jakąś, no coś trzeba pewnie sobie zrobić innego. Jakieś wiertło pewnie, albo jakąś, nie wiem, nie wiem, coś tam było. Yy, z tego co kojarzę, ale nie pamiętam dokładnie. Zobaczymy potem. Mhm. Tu mamy jakiś opuszczony budynek. Patrzcie. Może coś tu będzie. O! A jakiś... O! Fajnie. Zbierzmy sobie to. Taki odcinek typowo zbieramy sobie coś. Ym, dwie piecze na jednym ogniu, tam się robi farma, my sobie zbieramy. Jakaś skrzyneczka by się tutaj przydała. Szkoda, że nie ma żadnej skrzyneczki. Ale ważne, że są chociaż te elementy. Zobaczcie, to nam się zbiera tutaj. Yy, coś tu więcej jest oprócz tego? Czy tylko pozostałości po robotach zostały? Chyba nic więcej nie ma, co to za ogromny ocean. I za tym, na tym oceanie coś będzie? Czy to jest koniec świata? Czy tam daleko coś będzie? No ciekawy jestem. Zobaczymy. To drzewo da się wyciąć? Da się i z tego będzie o wiele mniej... Yy, no mniej łupania chyba będzie tego. Więc wytnijmy sobie jeszcze jedno drzewko. Pyk, patrzcie. Pierdzielimy sobie tą deseczkę. I to sobie opierdzielimy. Tu będą jeszcze może dwa albo trzy tego. Tego. Trzy będą, zobaczcie. No i elegancko. Ej, panie! A nie! Nie uciekaj pan. Pyk. I jeszcze jedno tutaj jest. O kurde, to jest bardziej wytrzymałe. Nie, no wydaje mi się. Wszystkie były tak samo chyba wytrzymałe, nie było różnicy. Dobra, i to wszystko? Nie, tu jest... A, tu jeszcze jest... Patrzcie, jak się ukrył. Okej. I teraz jak sobie to weźmiemy, to zobaczcie, ile już mamy. Woda mi strasznie ucieka. Jak tą wodę zdobyć, żeby się napić? Hmm, tak? Zobaczcie. Ile mamy tego drewienka? sto pięćdziesiąt. A jak pójdę się tak napić?
Nie mogę się tak napić. A jak się... A, butelki by się pewnie z wodą przydały. A jak ja mam zrobić sobie butelki z wodą? Ale pomidorek, na przykład taki pomidorek też mi chyba daje ten wodę. No i git, czyli nie trzeba osobno wody pić. No i super, wracamy na chatę. Mm, chatę, przenośni chatę, bo to jest jak zniszczony statek nasz. Coś tu ciekawego jeszcze będzie? Nie będzie. Jak ja mam tutaj wrócić? Powie mi ktoś teraz? Tutaj się da wejść chyba. Damy radę. Pyk. Ciekawe, co jest w tym kierunku. Ocean. O! Tu jest jakiś budynek. Tu też pójdziemy. Tu też pójdziemy w kolejnym odcinku. To jest... Zobaczcie, to jest jakiś barwnik. Weźmy sobie go. Niech będzie. Pięć. Kukurydza. Ją trzeba łupać. Kukurydza też się przyda. Chyba do, do, do krów ona jest. My ją też może możemy jeść? Nie możemy. Szkoda. No nieważne. To się zajmiemy tym kiedy indziej. Pigmenty, pigmenty. Tam jest budynek. Czyli kolejne miejsce, które musimy zwiedzić. Dobra, czyli kolejny odcinek zapowiada się na taki e, eksploracyjny, gdzie będziemy zwiedzać naszą okolicę, w której mieszkamy. Bo tu jest wiele rzeczy do zobaczenia jeszcze. Dobra, tych kwiatków jest tyle, że to nam starczy na wieki wieków. Ja zresztą nie wiem, po co mi to na razie jest, bo ja jeszcze nie mam takiego urządzenia do malowania bloków, więc na razie mi jest to niepotrzebne. Przyda się na potem. Można to pewnie odstawić. O, pięknie. Czyli można normalnie sobie fajnie przechowywać. Bez zbędnego zmie... Yy, zmie... Kurde. Bez zbędnego marnowania miejsca w ekwipunku. Sprawdźmy jeszcze, czy nasza mm, faremka tutaj urosła. Patrzcie, trochę bardziej się rozrosło. W następnym odcinku będzie już naj, najpewniej... O, ale się przestraszyłem! Matko święta! Nie, dobra, ta gra nie jest dla mnie. Czajcie, że siedzę sobie, jest noc, jak nagrywam to. Siedzę sobie, gram sam na single playerze i nagle patrzę, jak jakiś chłop do mnie biegnie z widłami. Totalnie. Kurde mol, troszeczkę się przestraszyłem, no co, no co, będę ukrywał, no. Trochę mnie Pietra zrobił. Nie powiem, nie powiem. No co ja mam zrobić, no. Takie uroki są tej gry, ale kurde. Autentycznie, tak mi krew podskoczyła, ciśnienie, że to szok. Dobra, nie ma co już się podniecać. Yy, żegnam się z wami. Dziękuję wam za kolejny odcinek yy, z gry Scrap Mechanic. Yy, zrobiliśmy sobie farmę, rozpoczęliśmy, zwiedziliśmy sobie jakieś tam ruiny. Yy, co jeszcze? No, jakieś tam pierdółki porobiliśmy. Istotne i mniej istotne.
Tak, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do usłyszenia. Cześć!